Muszę powiedzieć, transmisja z Sejmu expose ministra Sikorskiego zrobiła na mnie ogromne wrażenie. To było ważne wystąpienie. Świat wysłuchał w skupieniu, co potwierdzają komentarze zagranicznej prasy, i tylko jeden swawolny widz postanowił wystąpienie Sikorskiego unieważnić. Podczas przemówienia demonstrował, jak bardzo się nie zgadza. Niemcy są naszymi sojusznikami. Przez ostatnie lata byliśmy skłóceni z Europą. Gdzie? To nie my Rosji, ale Rosja powinna się bać nas. No co za bzdura. Ja wiem, że ja niedokładnie powtarzam te wszystkie gesty, bo nie mam takich zdolności mimicznych i ruchowych, jak ten nadaktywny widz na sali sejmowej. Gratuluję ministrowi Sikorskiemu, że wytrzymał. Mam za sobą 65 lat występowania przed publicznością i zapewniam Państwa, że coś takiego na widowni zdarza się rzadko. W każdym razie wśród kulturalnej publiczności. Ale kiedy się zdarzy, to bardzo trudno zachować spokój. Niby wszystko dobrze się skończyło, ale jest problem w ciągu najbliższych miesięcy, bo ten rozochocony widz sprawiał wrażenie niesłychanie zadowolonego z udanego występu. Wyraźnie sam sobie się podobał, nie po raz pierwszy zresztą, i istnieje obawa, że przy następnych okazjach pójdzie dalej. Już się boję, że przyjeżdża z Wielkiej Brytanii para królewska, stają na dziedzińcu Pałacu Prezydenckiego, a ten królowi zajączka z tyłu, zza głowy wystawia, albo król pozdrawia wojsko czołem żołnierze, a on mu za plecami, czy coś takiego. Dobrze by było, żeby jakoś przechwytywać korespondencję i na każdą propozycję oficjalnej wizyty szefa NATO czy prezydenta Stanów odpowiadać z przyjemnością, ale w przyszłym roku.